Halo, halo, siema, witam, cześć i KiFi z tej strony i kolejny odcinek Case Clicker, czyli cieszycie się, ale ja się nie cieszę tak bardzo, ponieważ chciałem sobie zupdate'ować grę, jako że na pewno tam już wyszły te nowe skrzynki Wildfire, tak, i no nie mogę, po prostu nie mogę, tutaj się siedziałem trochę i nie mogę zupdate'ować tej gry. Jeszcze wam pokażę tutaj może, żeby nie było, że sobie wchodzę tutaj, normalnie wyszukuję sobie casę, no i sobie biorę tutaj casę. No i tutaj powinno mnie przenieść do sklepu, a no pisze mi, że nie jestem zalogowany, bla bla bla. No dobra, skoro nie jestem zalogowany, no to mówię, dobra, to wejdę sobie w ustawienia. Wejdę sobie w ustawienia i zarządzanie kontami. Tu mam jakieś konto App Store, którego w ogóle nie wiem, nie zakładałem. No i biorę sobie to konto Google. No i o, teraz się dzieje, dobra, także nie wiem, co wcześniej się wywalało, <laughs> więc nie wiem, może teraz spróbuję zrobić. No i po zalogowaniu mam teraz taki komunikat i się nie da w sumie, więc będziemy sobie grać na case clickerze, który nie jest zupdate'owany. No ale update'owałem w ostatnim odcinku, pewnie wyszły ze dwa czy tam trzy update'y, po prostu ja rzadko gram. Ostatnio w ogóle case clicker był chyba 2 tygodnie temu, więc to też jest sporo czasu. I mamy 3000 dolarów, sporo, nie? Mamy otworzyć 50 cases. Więc jakieś 50 skrzynek myślę, że można otworzyć. Nie wiem, czy to jest trochę czasu jednak, ale ja wam to przewinę. Dobra, utwórzmy sobie tego esporta. O, w ogóle widzę, że do esportów chyba jest ten sam klucz, albo mi się wydawało, bo jak kupiłem tego, to tam też się pojawiło. Okej, USP Blood Tiger, no tak sobie jeszcze jednego. Dobra. O, słuchajcie, kosa nam przeleciała, ale nie mamy kosy, niestety. Przydałaby się w sumie, bo trzeba dziś na jackpota wejść, no nie? Bo tak zawsze wchodzimy na jackpota, to jest taka tradycja. A dzisiaj nie mamy za bardzo czym. Mamy tam jakiegoś jednego Huntsmana, no ale z jednym Huntsmanem wchodzić to raczej takie marne szanse, zwłaszcza że ten jackpot teraz jest taki, jakby mi się wydaje, trochę trudniejszy. No dobra, nic. Jeszcze musimy trochę tych case'ów otworzyć i widzimy się, jak otworzę. Okej, zrobiliśmy misję w ogóle już, tak nawet nie zwracałem uwagi, tak otwierałem, otwierałem i okazało się, że już zrobiliśmy misję. Więc super, otworzymy sobie jeszcze jedną, bo mamy klucz jakiegoś esporta 2013. Nic ciekawego nie wleciało przez ten cały czas, tam góra skiny po 2, 2,5 euro, chyba 3, może tam najwięcej. Znaleźć 5 skrzynek, więc to jest jeszcze prostsze, więc może to sobie zrobimy, bo to jest dosłownie chwila. Chyba o to chodzi, to znajdywanie, więc to już jest druga. Sobie to wystarczy poklikać, bo mam chyba 4% na kliknięcie, więc to jest naprawdę easy, że tak powiem. No i misja skończona. Jakiej tam misji jeszcze mamy? Znaleźć dwa rzadkie skiny. Dobra, to już mniejsza. Zobaczmy sobie nasz ekwipunek. Jesteśmy coraz bliżej do kontraktu ewentualnego.
Nie dowiedziałem się za bardzo z waszych komentarzy, czy mam otwierać suweniry, czy nie suweniry. Znaczy no wiadomo, większość była na suweniry, bo trudniej, no nie, ale suweniry, jeśli będę otwierał suweniry, to jeśli będą dropić mi knajty, to nie będę mógł zrobić kontraktu na ewentualnego Dragon Lore'a. O, i jakieś skrzynki otwieraliśmy, takie case'y na... To było właśnie na stickersy. Tylko które to były, naprawdę nie pamiętam. Naprawdę nie pamiętam. Nie wiem, czy to nie były te drogie czasem. Jako że mamy dzisiaj trochę tak 1000 więcej, więc możemy sobie kilka otworzyć. Tak, możliwe, że to były te. 64. Dobrze, no wiecie, zawsze coś, nawet jak stracimy na tym, to zawsze będziemy mogli wejść z tym na jackpot. Więc to jest takie, no zawsze coś. No i dwa razy pod rząd to samo po 64 euro, czy tam dolary. Może coś ciekawszego, tak nie wiem, za 100 euro, 200. No zobaczymy, ile to jest warte. 240, no i to jest dobrze, to już jest nie dość, że zarobione, to jeszcze możemy z tym wejść na jackpota. No to super, super. Wejdziemy sobie na jackpota, Fanatic, to pewnie trochę taniej. 240, a to tyle samo. No dobra, to otwórzmy sobie jeszcze jedną, trochę uzależnia. A zaraz nie będziemy mieli kasy na suweniry. Więc resztę musimy wydać na suweniry, jako że to jest Road to Dragon Lore, to musimy w końcu dropnąć tego Dragon Lore'a. Pięknie nam dropło. Pięknie nam dropło, dobrze. I teraz ustawienia. Wchodzimy na low, czyli to będą... Dobra, wchodzimy tak, ponieważ iż gdyż chciałbym w ogóle wygrać cokolwiek na jackpocie, bo chyba odkąd jest ten nowy jackpot, ani razu mi się nie udało wygrać. I to jest smutne, więc wejdźmy sobie z samymi wlepami. To jest, kurczę, już 1600 euro. Co ja mówię, więcej. Już możemy, więcej jeszcze nie. Okej. Tu jeszcze mamy w ogóle te wlepki trochę, no wlepek tych jeszcze trochę mamy. Okej, 2333 dolary. Jak ja tego nie wygram, to po prostu będzie, nie wiem, nawet nie chcę zapeszać. Co do trade'ów, to pewnie nie będę mógł, bo trzeba zupdate'ować grę, no właśnie. Connect, no i no nie mogę, no nie mogę, no ja bym chciał, to nie mogę. To raz tak wchodzę na ten komputer i mogę, raz nie i to jest takie losowe. Nie wiem, o co chodzi. Odbierzmy sobie jakąś tam nagrodę. Equipment tutaj nam się zmieniło, że pewnie mamy mniej. Mamy ogólnie dwie kosy, które tam pewnie będą służyły nam za jackpota kiedyś tam. Chociaż jak dropią te naklejki, tak to może i nie. I chciałem jeszcze coś zrobić. Jackpot, dobra. Najpierw sprawdźmy też jackpota. Mamy 79% szans, no 80 prawie. Jak ja tego nie wygram, to po prostu nie wiem. Czek, jako że teraz jest to losowanie, no to rolujmy. Jak ja nie wygram, to po prostu nie wiem, co to będzie.
No i już myślałem, dobra. Wygraliśmy, wow. I co wygraliśmy? O, kosę mamy. Mamy Falchion Knife'a. Mamy też Guardiana. To tutaj mamy to, fajne. To też jest fajne. Nie jest źle, nie jest źle. No ważne, że wygrana, tak? I nawet kosę w tym najbardziej low chyba. Czy to jest low? Bo jeszcze mogłoby być very low, prawda? No więc spoko, pierwszy jackpot wygrany na tym nowym stylu jackpota, którego ja nie jestem jakoś przyzwyczajony. Kupmy sobie gwarancję StatTraka za 10 dolarów. I otwórzmy sobie jakiegoś case'ika takiego, ale zobaczymy. I mamy gwarancję StatTraka, więc cokolwiek nam wyleci, to będzie ze StatTrakiem, a że wyleci nam Blood Tiger, to ze StatTrakiem jest warty 8 euro, więc no zawsze coś, tak? Teraz wejdźmy sobie na jackpota, ale tym razem nie naklejkami, może weźmiemy sobie jeszcze na very low. No, na very low i wejdźmy sobie tymi śmieciowymi itemami. Chodzi mi o te śmieciowe, co mi teraz dropły na przykład. Bo z nimi i tak nie mam co zrobić, no. Mogę z nimi zrobić kontrakt co najwyżej, ale to też chyba nie ma sensu. Wejdźmy po prostu tak, żeby się ich pozbyć, no nie? A jak wygramy, no to wygramy. Dobra, przejdźmy już do właściwej części tego, co właściwie powinniśmy tutaj robić cały czas, czyli otwieranie albo kolekcji, albo suwenirów. Kupmy sobie jedną kolekcję, zobaczymy, czy nam dropnie Dragon Lore i wtedy, jak teraz nam dropnie Dragon Lore, to nie wiem w sumie, co powiedzieć. Ale na szczęście nie ma takiej opcji. Nie wiem, co powiedzieć, bo chciałbym dropnąć tutaj Knighty, zrobić z tego Dragon Lore'a. Już tam przeleciały dwa Dragon Lore'y na początku, nieważne. No i w końcu zakończyć tą serię, bo wiem, że macie pomysły na jakieś tam inne test, czy cokolwiek innego, nie musi być konkretnie z CS-em związane. Będziecie mi pisać dopiero jak tego Dragon Lore'a trafię. Na razie to się chyba nie zapowiada. Cobblestone Package. Okej, wiecie co, będziemy sobie otwierać te suweniry jednak. One nie są też jakieś takie strasznie drogie. A czemu nie? Można sobie dropnąć przecież tego Dragon Lore'a w końcu. Trzeba w końcu, bo to już jest trochę za długo. Już jest chyba okolica 6 czy 7 odcinka. Wtedy w normalnym case clickerze bez Dragon Lore'a to już miałem wszystko wtedy. Już miałem, byłem bogaty i miałem wszystko, a teraz no nie mogę zdropnąć takiej prostej broni. Co prawda, że wtedy miałem to z jackpota, ale się nie liczy. Boże, ja bym chciał sobie dropnąć Dragon Lore'a, ale w takim normalnym cesie. Co wy na to? Bo teraz jest operacja, no nie? Teraz jest operacja, teraz jest znowu większa szansa na to, że się dropnie tego Dragon Lore'a. Mi i tak będą dropić skiny po 3 centy, co prawda. No ale jest większa szansa na to i ja bym chciał jednak go dropnąć, bo bym sobie go sprzedał i bym sobie kupił coś, nie wiem. Nie wiem, ile teraz jest warty Dragon Lore, ale no więcej niż 1000 zł na pewno, tam nawet pewnie jest 2000 zł. A, ten Dragon Lore to chyba coraz bliżej, tak mi się wydaje, bo coraz częściej mi się pokazuje. Był tam Knight, ale to suwenir, więc to w sumie bez różnicy. Bo z suwenirów się nie da robić kontraktów. Ktoś tam mi mówił, że o, miałeś kiedyś otworzyć tam 100 tych paczek, ale to wiecie, ile to by było czasu, żebym ja otworzył 100 paczek?
O, Jimbo TV w ogóle tutaj jest na tym jackpocie. To coś jest zabawne, bo to jest, ja gościa znam, to on mi komentuje filmy czasem i też chcę być na tym <laughs> jackpocie. Nie wiem, jak to się robi, czy to po prostu jest losowo, czy to jest jakoś inaczej. Od 10 do 300 dolarów. Wiecie co, spróbujmy. Wiecie co, jak to jest taka mała różnica między tym a tym, to ja sobie wezmę wlepki zamiast kos, bo kosy powiedzmy, że tak kolekcjonersko. No i weźmy sobie 2246 dolarów, obstawmy. Może wygramy, może nie. Jak nie, no to będzie trochę smutek. Wydaje mi się, że powinien być dużo procent, chociaż wziąłem na ten high, więc to tam będzie większe stawki. No zobaczymy. Otwierajmy na razie cobblestone'y, może nam się trafi ten Dragon Lore w końcu. 47% tylko mamy. Wow. To by było szkoda, jakbyśmy stracili 2200 dolarów. No gdzieś tam jestem, you. Jestem you. I wygrał Sobieski, mając 3%. 3% mając. Ja miałem 50. Fajnie. A się trochę tak zawiodłem na tym jackpocie, wiecie? Rozumiem wszystko. Ale mając 3%. Żeby on miał chociaż 30. Nie, miał 3. Wejdę sobie teraz jeszcze raz naklejkami. Nie wiem, co powiedzieć. No szkoda mi trochę tych 2000, co teraz przegraliśmy. I słuchajcie, widzieliście to, nie? Ja wiem, że to tak jest specjalnie zrobione, ale kurczę no. <laughs> Prawie Dragon Lore. Dobra, 50% szans w tym czasie. I co tu będzie? I jest, wygraliśmy na 50% szans teraz, ale to jest na normalu. I wygraliśmy, no, żadnej kosy nie ma z tego, co widzę. No ale to jest normal, więc wiadomo, chociaż wtedy na low była kosa. No więc no, fajnie, że wygraliśmy, jakieś te skiny nie są jakieś wiadomo super, super, ale są to skiny, które można po prostu wrzucić na tego jackpota, no nie, no bo co będą się marnować. Na razie zostawimy sobie wręcz przeciwnie. Słuchajcie, nie wiem. Nie wiem, co robić. Suweniry będę wrzucał, a nie suweniry z tej kolekcji nie będę wrzucał. Okej, wchodzimy 419 dolarów na normal, więc to będzie mniej więcej tyle samo. A tymczasem dokończmy to otwieranie tych cobblestone'ów, ewentualnie zróbmy misję. No nie, misja jest trudna, więc myślę, że upgrade'y jakieś może skupmy. Bo w sumie dawno nie kupowałem żadnych upgrade'ów. A w ogóle jak wam dropły te skrzynki, w sensie te nowe, dropły wam jakieś? W sensie chodzi mi o to, czy w normalnym CS-ie wam dropły nowe skrzynki jakieś, bo mi dropły dwie czy tam trzy i je sprzedałem. Jedną za 3 euro, drugą za 2. No te skrzynki nie były jakieś drogie, szczerze mówiąc, w tym roku, <laughs> znaczy w tej operacji. Ale poprzednio jak była operacja, to pamiętam, że była skrzynka nawet po 12 euro, pewnie jeszcze o północy to tam było z 20. Także to się wtedy opłacało od razu sprzedawać, bo to po kilku dniach już było warte coś koło 1 euro. Zresztą tak zawsze będzie, jak są nowe skiny, także zrazu jak macie na przykład nową operację i dropła wam nowa skrzynka i otworzyliście tą skrzynkę, bo nie chcieliście jej sprzedać, to i dropła wam kosa, to tą kosę sprzedajcie, bo ona będzie za tydzień warta o 100 dolarów mniej i będziecie mogli sobie kupić taką i jeszcze wam zostanie na GTA, no nie? Także wszystko, co jest nowe, to sprzedajcie jak najszybciej, bo to jest takie. No znaczy myślę, że to jest oczywiste, nie? Ale no tak mówię, bo niektórzy nie wiedzą i na przykład trzymają te skrzynki i potem płaczą, że kurczę, no przecież ona była warta 10 euro, a teraz co? Teraz jest warta 20 centów. No tak, no bo staniała, bo się skończył hype na nią, bo już nie jest nowa, dlatego trzeba sprzedawać jak najszybciej. Tak samo jak były te itemki w H1Z1, które były drogie, dlatego że dzielili serwery na dwa, znaczy dzielili grę na dwie gry, tak jakby, nie? Ja chciałem je sprzedać tak jak najszybciej, bo w końcu doszło tak, że moja bluzka, która kosztowała 20 centów, nagle stała się wart 40 dolarów czy 50 dolarów, czy tam nawet ktoś mi mówił, że powyżej 200, więc ale ja nie widziałem tego, więc może to już naprawdę było wieczorem. No ale nie dało się tego wystawić, ponieważ tam mi mail nie przychodził w ogóle, że wystawiłem to, a nawet jak by przyszedł, to pewnie by coś wyskoczyło, no bo to zablokowali po prostu wymiany, bo na drugi dzień już znowu była warta 20 centów po tym podziale gier. Nie wiem, dlaczego tak się działo, ale wszystkie takie itemki, które były na przykład 8 euro, kosztowały 400, 300, więc to było naprawdę drogie rzeczy. To z racji tego, że podzielili tą grę, prawda? Dobra, skończmy już H1Z1, czy ja tam postawiłem coś na jackpocie, czy nie. Zaraz sobie zobaczymy. Suwenir, pięknie, 45 dolarów. Jackpot jest 49% szans, więc okej, oglądajmy. I wygrał koleś, który miał 8%. Jak ja lubię te nowe jackpoty. Mi się wydaje, że na starym było łatwiej. Nie wiem, może mam takie wrażenie tylko, ale mi się wydaje, że naprawdę na starym było łatwiej. A na razie startujemy jackpota. Będę grał na normalu, bo nie ma sensu grać na low, bo nic nie wygrywam ciekawego. A tymczasem otwórzmy sobie jeszcze dzisiaj 10 cobblestone'ów. Okej, nie wiem, czy było 10, bo nie liczyłem, szczerze mówiąc, ale tak pi razy oko możecie to zweryfikować. 53% szans na wygraną jackpota i po tym jackpocie kończymy ten odcinek, także... Czy wygramy? Czy wygramy? Czy w końcu mamy jakąś szansę na to, żeby wygrać? Nie. Jackpot Steve. Po prostu Jackpot Steve, 12%. Fajnie. Fajnie. Fajnie się tam bawicie. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Zostawmy sobie te 800 dolarów, żebym miał na następny odcinek, żebym mógł sobie w końcu jakoś tego Dragon Lore'a trafić, więc do zobaczenia się ma i elo, cześć.